Czy widziałeś osobę, która grając na hardkorze pojawiła się w takim oto zimowym otoczeniu, w najwyższych w górach, żadnej drogi ucieczki? Nie? To zapraszam do odcinka. Cześć, jesteśmy na wersji jeden dwadzieścia jeden cztery. Jak widzieliście, jestem w mroźnych górach. O właśnie, o tam i tam. Zbieram sobie drewno i mam zamiar wejść na jedną z nich, żeby zobaczyć, co jest na górze. Znaczy, no, żeby z góry zobaczyć, yy, co jest wokół nas. Gramy poza tym na hardkorze. Sobie robię podstawowe toolsy. Mam na tej serii, jeszcze nie wymyśliłem nazwy, ale mam zamiar, mam zamiar budować jakieś ciekawe konstrukcje, jakieś domki. Przeżyć minimum jakieś sto dni, nie zdedać w głupi sposób. Jakieś ciekawe mechanizmy porobić. Piecyk sześć, dobra, jest git. Jeszcze więcej desek, znaczy patyczków, siekierka i dookoła. To idziemy na górę. Poza tym miałem przerwę ostatni, ostatnią wersję, jaką grałem w Minecrafta, to było chyba jeden dwa, nawet jeden dziewiętnaście czy jeden osiemnaście. Ostatnia wersja, jaką grałem. Teraz mamy jeden dwadzieścia cztery, to już mówiłem. Jesteśmy już tak wysoko, że chmury są. Mam zamiar, e, z tego co słyszałem, sniffer został dodany, jakieś ruiny, coś takiego. Mam zamiar w drugim odcinku, jak znajdziemy jakąś wioskę czy coś takiego, e, znaleźć e, ruiny czy coś takiego, poszukam sobie, a jak znajdę, to po prostu odpalę filmik. Zbiorę teraz sobie jakieś dwadzieścia węgla, żeby mieć na pochodnie. Na szczęście już wszystko wykopałem. I wchodzimy na tą górę. O, jesteśmy prawie na szczycie. Tam nie ma sensu, ale las. Wioska. Wioska. Tu jest żelazo, dużo, dużo żelaza. Idziemy do tej wioski. Żeby teraz nie spaść nigdzie. Chyba weźmiemy jeszcze tego żelaza tutaj. Co jest? Kurde, nie. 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 Fuck, jest zimna.
Dobra, jest. No nie, znowu. Czyli tu, gdzie nie ma niczego, jest zły śnieg. Dobra. Dobra, chyba zamarzałem wtedy. Gdzie jest to żelazo? Mm. Jest pod nami. Tam dalej jest żelazo w środku. Wpadłem na pomysł, żeby zrobić wam z tego timelapsa. I zaczynamy. Jakąś muzyczkę puszczę. Czego mi tu warczysz? Kurde, idzie tu. Bomba na banie, kończymy balet. Kurna, jeszcze mnie klepnął. Jezu, nie, mama mi wparowała do pokoju. O, nie dostałem zarazy. No to tak, robimy klatę. Na pewno będzie... E, kurde, nie mam drewna tyle. Klata będzie. Będzie z, z tą spodnie, wiadro i resztę zostawiamy. Idziemy z tej przeklętej, e, tej przeklętej, wiecie czego, z przeklętej. Z jaskini. Na jakim jesteśmy poziomie? Jesteśmy na poziomie stu kratek. Trzeba będzie, a wiadro mam. Trzeba będzie ogarnąć jakąś wodę i zejść niżej, żeby pokopać diaksów. Kurde, kurde, bym spadł. Dobra. O ty. O, żelazo. Jak ja się w ogóle buduję? Dobra.
Dawaj. Ej, gdzie jest drugie te? Spadło pewnie. Ja wykopałem całą tą rudę, było jedenaście żelaza. Gdzie jest ten zgret, co mi cały czas hałasuje tutaj? Pewnie na dole jest. Dobra, to ja to jakoś zejdę. Noc jest już konkretna. Ja tu schodzę. Mama mnie cały czas nawiedza. Gdzie tu zejść? Jakby tu zejść? Rok, że da się budować do domu. Zbierzemy więcej tego i się przebudujemy na drugą stronę. Jest tam lawa jakaś. Żeby mnie żaden nie zestrzelił. O. Kurde. Czyli tu musi być woda, jak tu kapie. Aha, dzięki. Niezła woda. sto dwadzieścia trzy kratki. Gdzie ja stąd zła... Znaczy wchodzę wyżej. Widzimy się już na powierzchni. I witam was wszystkich już z powierzchni. Woda, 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 woda. Albo zostawię ten strumyczek. Tak ładnie sobie spływa w górach. Daj, biegnij, biegnij, biegnij. Do wioski. Kiedy indziej się umyje, śmierdzielu. W przeciwieństwie do ciebie. Kurczę. Pa. Kurde, nie trafiłem. Wiem, że mógłbym je rozmnożyć, ale pomyślałem już się, jak zabiłem. Moje myślenie, tu jest płotek. Ech, może kiedy indziej będą tu zwierzęta. Nie lubię wege. Bo kto je wege, ten słucha polskiego reggae. Dobra. Na razie wystarczy, później się potraduję z tymi wieśniorami.
Kowala pewnie jak zawsze nie ma. Jak zawsze. Kurna, i dostałem obrażenia. Dziękuję. Nie oddam. O, siema golem. Siema panie alchemik. Pówgong. Nie trafiłem. I, ale dziura to jest. Książka, o. Chlebik. Chlebiszek. Nic nie ma. Zombie gdzieś tutaj jest. Też nic nie ma. Nie, to drzewo. Myślałem, że to wioska jest. Nie wiem, czy słychać to na mikrofonie, ale właśnie mama mi wjeżdża z odkurzaczem do pokoju. Więc polecam. A myślałem, że to jest ten. Że to jest bibliotekarz. Co jest? Co tak dziwnie tu jest? Nie powinno być tak zrobione? Tak dziwnie? O matko, jak głośno. To powinno być tak zrobione, jak jest. Znaczy tak, jak próbuję zrobić. Więc y, bieremy drewno i my to robimy timelapse.
No, że nie ma żadnego kartografa. Jest tylko alchemik. Eee, więc szkoda, szkoda. Mikrofon mam odciszony, odciszony. Eee, jakieś lepsze wejście sobie zrobimy. To już zrobię poza kamerą. Sprawdzę, ile mam nagrania. dwadzieścia trzy minuty, ale jeszcze w tym jest timelapse, czyli jakieś dziesięć. To e, w następnym odcinku już będzie co zrobione. Będą zrobione tutaj schodki. Będzie tutaj w miarę wyrównany teren, coś takiego. I zejście i będę gdzieś tutaj w kopalni, więc ja się z wami żegnam. Cześć!